Kochani, ci z was, którzy byli na pasterce, wiedzą, a ci, którzy są dzisiaj na pierwszej mszy, dowiedzą się teraz, że w ostatnich chyba 6 czy 7 tygodniach, kiedy spotykaliśmy się z Radą Parafialną przy takim namyśle nad naszą parafią i nad tym, co znaczy, że rozpoczynamy rok jubileuszowy i co znaczy, że nasz Kościół w Winowie jest kościołem jubileuszowym, to wśród tych różnych myśli i namysłów było to, żeby święta Bożego Narodzenia, pasterka, pierwszy dzień świąt, ten dzisiejszy i jutrzejsze drugie święto Bożego Narodzenia, żeby to były takie małe rekolekcje, w którym możemy usłyszeć trzy słowa, w których spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, co za łaska i co za dobroć i co ten jubileusz naprawdę znaczy i jak my mamy się naprawdę na to przygotować, zachować i w sumie przeżyć. I wtedy poproszono, żeby mimo tego, że będzie nas tu, taki był plan kilku księży i on się dzieje, żebym te słowa wypowiedział ja jako proboszcz. Więc, kochani, kilka słów dotyczących tego pierwszego słowa z pasterki. Jubileusz zawsze związany jest z kimś i wydarzeniem związanym z tą osobą. Na przykład ktoś ma 50. rocznicę ślubu, albo ktoś ma 20-30 lat od zakończenia szkoły zawodowej, czy po maturze. Albo jakaś wielka firma ma swoje lecie. I wtedy, kiedy obchodzimy jubileusz, wspominamy początek tego wydarzenia, próbując wydobyć z tego, co jest naprawdę najistotniejsze i w sumie tym się ucieszyć. Jeżeli wiemy, że rok 2025, za parę dni go w kalendarzu rozpoczniemy, jest rokiem jubileuszowym i wiemy już, że papież Franciszek ten rok jubileuszowy przez otwarcie drzwi w Bazylice Świętego Piotra rozpoczął wczoraj wieczorem Wigilię Bożego Narodzenia i cały ten rok, rok łaski, rok jubileuszu, będzie trwał do 6 stycznia 2026 roku.
Dobrze jest to widzieć w głowie, wyobrazić sobie. I teraz dla nas. Co to znaczy? Kochani, to nocne słowo z pasterki. To był moment, kiedy opisał Łukasz, pisząc w taki sposób, że kiedy narodził się Jezus, aniołowie przyszli do pasterzy i zwiastowali im, mówili im o tym, że dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Kochani, na bazie tego zdania chcę powiedzieć, że istotą roku jubileuszowego jest prawda o tym, że Jezus z Nazaretu, syn Maryi Dziewicy, jest Mesjaszem, Zbawicielem i Panem. I świętujemy od tego wydarzenia 2025 rocznicę. I to jest niezwykłe. Wspomniałem, witając was, że my przyszliśmy na urodziny Pana Jezusa. Niezwykłego, bo Pana, Mesjasza i Zbawiciela. I kochani, jest to też takie niezwykłe, że papież zdecydował się podzielić tą Bożą łaskawością i Bożą dobrocią, tak jak wczoraj otworzył te drzwi w Rzymie, to powiedział, niech wszystkie katedry na całym świecie będą też tymi, w których ta Boża łaska się rozlewa. A potem jeszcze powiedział im tak: chcę, żebyście w waszych diecezjach wyznaczyli jeszcze takie kościoły, w których będzie się rozlewała jeszcze bardziej Boża łaskawość, Boża dobroć, ze względu na to, że tu jest Mesjasz i Pan. Kochani, to jest takie właściwie niezwykłe, że ten nasz winowski kościół, który jeszcze nie ma 40 lat, że on jest właśnie takim miejscem. I teraz uwaga, przechodzę do tego drugiego słowa, sięgając do Ewangelii z rana dzisiejszej. Ewangelia ta rozpoczyna się od słów, gdy aniołowie odeszli od nich, od pasterzy do nieba. Pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i tam zobaczmy, co się wydarzyło i o czym nam oznajmiono. Kochani, jak słyszę, jak czytam to słowo, że pasterze powiedzieli, pójdźmy do Betlejem, To rozumiem, że to jest naprawdę zaproszenie dla nas, abyśmy ruszyli w drogę. Wielu z was wie o tym, że w cudzysłowie hasłem tego jubileuszowego roku jest słowo pielgrzymi nadziei. Czujecie, że słowo pielgrzym brzmi tak dostojnie, donośnie, mocno. Jak ktoś mówi, jadę na pielgrzymkę do Guadalupe, ja jadę na pielgrzymkę do Rzymu, ja jadę na pielgrzymkę. I często jest tak, że dla wielu z nas te wielkie, dalekie pielgrzymki, ze względu na koszty, odległość, zobowiązania, które mamy tu u siebie, że te wielkie pielgrzymki są poza nami. Jak się modliłem, to zobaczyłem, że my jesteśmy zaproszeni do pielgrzymowania, które jest banalnie proste. Mało tego, ono jest wykonalne naprawdę każdego dnia. Wiecie, w czasie tej mojej modlitwy przygotowania do dzisiejszego dnia zobaczyłem, jak Pan Jezus mówi mi: Gieniu, ja chcę, żebyś Ty pielgrzymował codziennie kilka razy z księdza Franciszka duszy 7 na księdza Franciszka duszy 4. Bo taka jest różnica między plebanią a kościołem. To tu jest Betlejem. Tu narodził się Mesjasz Pan. On tu jako Zbawiciel i ten, który jest dawcą życia, jest. Kochani, to jest w ogóle niesamowite, że 40 około lat temu pojawiła się taka myśl w ludziach z Bożego natchnienia, żeby tu wśród tych domów w Winowie został wybudowany ten dom. I w sumie myślę, że wtedy ci, którzy budowali ten kościół, a niektórzy z was tutaj są, bo go budowali, wiedzieliście, że wśród wszystkich domów ten dom jest najważniejszy. Nie dlatego, że jest największy, najwyższy, że najwięcej wtedy kosztował, że najwięcej, tylko ze względu na to, że to jest dom, w którym mieszka Mesjasz, w którym mieszka Zbawiciel, w którym mieszka Pan, który opatruje rany, który daje życie, który daje siłę, który jedna, który daje nadzieję.
I to jest takie niesamowite, że my na tę pielgrzymkę w tym roku, tak jak jeden z moich kolegów powiedział: Gieniu, jeżeli twój kościół tu w Winowie jest jubileuszowym kościołem, to mi nie trzeba jechać do Rzymu, przyjadę do ciebie. Śmiał się i razem, ciesząc się tym, potwierdzaliśmy, tak, to jest prawda. To nie znaczy, że... Dopowiedzcie sobie. Zobaczcie, ci pasterze mówią, musimy iść do Betlejem, by zobaczyć, co tam się wydarzyło. Wiecie, i na pierwszej mszy, i teraz szukam mojej drogi do nieba. Nie mam. Czy ktoś ma drogę do nieba i mi poda? Śpiewaliśmy na wejście na mszę bardzo starą, piękną kolendę wśród nocnej ciszy. I siostra Monika zagrała tak daleko, aż nie potrafiliśmy już śpiewać z pamięci. Zaczęliśmy śpiewać czwartą zwrotkę tej pieśni, tej kolendy. I treść tej zwrotki brzmi tak. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś Ty jest pod osłoną chleba i wina. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina. Czujecie, jak to jest mądra pieśń. Oddaje wiarę Kościoła, który wieki wie, że wtedy, kiedy zwykły ksiądz wyciąga ręce, prosi, aby Duch Święty przemienił chleb w ciało Boga, to Bóg to robi. Kochani, kończąc, wierzę, że ten dzisiejszy dzień, święto Bożego Narodzenia, i wierzę, że początek tego roku jubileuszowego to jest dzień, w którym Bóg mówi: przychodźcie do mnie, róbcie kroki w moją stronę, bądźcie przy mnie, bo tu jest źródło życia, tu jest źródło zbawienia, tu jest wszystko, aby odzyskać nadzieję.
Jutro, jak Pan Bóg da, to zrobię jeszcze jeden krok. Wiedząc, że tu jest Mesjasz i że mamy być pielgrzymami, by tu przychodzić po nadzieję, że jesteśmy w sumie posłani, aby iść z nadzieją. I kochani, składa dzisiaj, że malutka Anetka, którą będziemy chrzcili, nie jest już taką malutkim niemowlęciem, tylko już biega na swoich nogach. Przed mszą, jak było tu nas jeszcze taka mała garstka, to z Anetką i z mamą ćwiczyliśmy, jak ma iść do chrzcielnicy. No bo trudno taką panienkę trzymać na rękach. Myślę, że to jest taki moment niezwykły, kiedy możemy na nasze oczy widzieć, jak ta malutka pójdzie. Zobaczcie, ta jej pielgrzymka z kolan mamy do chrzcielnicy ma tylko z 8 metrów. Dzisiaj, za chwilę. To jest niezwykły znak roku jubileuszowego. Bóg tej malutkiej dziewczynce, która ma swoją malutką, wyjątkową historię. Dzisiaj przed nami zawoła: to jest moja córeczka. Moja. Kocham ją i będę o nią dbał. I to jest niezwykłe. Ksiądz Tomek w niedzielę powiedział taką rzecz, że rzeczy niezwykłe i wielki Bóg niezwykły często objawia się w rzeczach bardzo zwykłych. I to jest prawda. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty wybrałeś sobie to miejsce i że my możemy żyć tu na tym kawałku ziemi, że mamy taki dom tu, tak blisko. I wierzymy, Panie, że Twoje otwarte serce jest jak otwarte drzwi w Rzymie, że ono jest jeszcze bardziej otwarte. Panie, proszę Cię, abyś dał nam wszystkim wielkie pragnienie przychodzenia do Ciebie i abyśmy zapragnęli jeszcze bardziej żyć Twoim słowem, Twoją miłością, Twoją nadzieją, po to, abyśmy byli w tej pielgrzymce wiary i życia naprawdę pielgrzymami nadziei. Chwalimy Cię, Jezu, i błogosławimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.